W ciągu jazdy, gdy pojazd porusza się po różnych nawierzchniach dróg, amortyzatory i sprężyny zawieszenia są ściskane i rozciągane miliony razy. Zużyte amortyzatory mogą być źródłem wielu problemów, takich jak wydłużona droga hamowania, niestabilne prowadzenie, układ kierowniczy pracujący bez wyczucia czy nierównomierne zużycie opon. W tym filmie wideo prezentujemy wymianę przednich i tylnych amortyzatorów w bardzo popularnym, lekkim pojeździe użytkowym, jakim jest Volkswagen Transporter T pięć. Pracę należy rozpocząć od uniesienia maski silnika, demontażu ramion wycieraczek, gumowej uszczelki oraz plastikowego podszybia. Umożliwi to dostęp do górnych punktów mocowania przednich amortyzatorów. W komorze silnika zamontowane są dwa panele stanowiące część grodzi silnika. Są one przykręcone dwoma śrubami. Należy je również zdemontować, ale w celu uzyskania dostępu do prawego panelu należy wymontować górną część filtra powietrza. Poluzować górne mocowania, ale nie odkręcać ich całkowicie. Odkręcić nakrętkę mocującą półoś napędową, którą następnie należy wysunąć z wieloklinu piasty koła. W kolejnym kroku unieść pojazd na podnośniku i zdjąć koło. W celu wyjęcia kolumny zawieszenia odkręcić od niej łącznik stabilizatora oraz śruby mocujące z piastą koła. Następnie odczepić przewód hamulcowy oraz okablowanie czujnika A B S. Odkręcić dwie śruby mocujące dolny sworzeń wahacza, a następnie odsunąć piastę koła, co pozwoli całkowicie wysunąć z niej półoś napędową. Po odpowiednim podwieszeniu i zabezpieczeniu zacisku hamulcowego i piasty koła, używając odpowiedniego klucza rozporowego, wysunąć kolumnę zawieszenia z piasty koła. Odkręcić górną nakrętkę mocującą i wyciągnąć z pojazdu całą kolumnę zawieszenia. Do prezentowanego pojazdu febi oferuje kompletne rozwiązanie naprawcze. Ścisnąć sprężynę zawieszenia i odkręcić śrubę górnego mocowania kolumny zawieszenia. Kolumna zawieszenia, zwana często kolumną amortyzatora, składa się z amortyzatora, osłony ochronnej amortyzatora, odboju, sprężyny zawieszenia, górnego mocowania kolumny oraz łożyska.
Przed ponownym montażem należy upewnić się, że wszystkie elementy są w dobrym stanie i nadają się do dalszej eksploatacji, a także zostały starannie oczyszczone. Ścisnąć sprężynę zawieszenia, na trzpień amortyzatora nałożyć odbój, ustawić sprężynę w jej gnieździe na amortyzatorze, a następnie wsunąć osłonę amortyzatora i łożysko. Następnie ustawić łożysko i mocowanie na sprężynie i trzpieniu amortyzatora. Dokręcić nakrętkę mocującą, a następnie zdemontować zaciski ze sprężyny zawieszenia. Przed zamontowaniem w pojeździe należy dokładnie skontrolować całą kolumnę zawieszenia. Zmontować kolumnę zawieszenia używając nowego amortyzatora, górnego mocowania, łożyska i zestawu ochronnego. Następnie zamontować kolumnę w pojeździe. Wsunąć kolumnę w górny otwór mocowania i zabezpieczyć nakrętką. Następnie ustawić kolumnę zawieszenia względem piasty koła i wsunąć do końca. Dokręcić dwie śruby mocujące, a następnie zamontować przewód hamulcowy oraz okablowanie czujnika A B S. Zamontować i przykręcić łącznik stabilizatora. Zamontować półoś napędową oraz dolny sworzeń wahacza, opuścić pojazd na podłoże i dokręcić górne mocowanie. Wszystkie śruby i mocowania dokręcić momentem zalecanym przez producenta pojazdu. Zamontować koła, śruby dokręcić momentem stu osiemdziesięciu niutonometrów. Następnie dokręcić nakrętkę mocującą półoś napędową momentem dwustu niutonometrów, poluzować o sto osiemdziesiąt stopni, a później dokręcić momentem dwustu niutonometrów. Zamontować zespół filtra powietrza, panele boczne, podszybie oraz ramiona wycieraczek. Teraz można rozpocząć pracę z tyłu pojazdu. Zdemontować koła, unieść pojazd na podnośniku i podeprzeć oś tylną. Zdemontować górną i dolną śrubę mocującą, a następnie wyciągnąć stare amortyzatory. Zamontować nowe amortyzatory, następnie dokręcić śruby mocujące, górną momentem osiemdziesięciu niutonometrów plus dziewięćdziesiąt stopni, a dolną sto dwadzieścia niutonometrów plus sto osiemdziesiąt stopni. Zamontować koła i dokręcić momentem sto osiemdziesiąt niutonometrów. Po wymianie któregokolwiek elementu układu kierowniczego lub zawieszenia zaleca się skontrolowanie geometrii kół zgodnie z zaleceniami producenta pojazdu. W razie konieczności należy odpowiednio skorygować ustawienia. Po zakończeniu naprawy należy przeprowadzić jazdę próbną w celu sprawdzenia poprawności działania zawieszenia i układu kierowniczego.